Trener Marek Wasiluk po meczu dziesiątej kolejki Centralnej Ligi Juniorów Jagiellonia Białystok M K S Polonia. Niestety porażka jeden do dwóch. Co można powiedzieć po takim spotkaniu? Gadaliśmy, rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, że no nie było to złe w wykonaniu pana podopiecznych w starcie.
Tak, no tak, takie dokładnie było. Graliśmy, uważam, że dobry mecz. Generalnie ostatnio gramy, muszę powiedzieć, że dobre mecze, natomiast mamy problem ze zdobywaniem punktów. No i teraz co? Cierpliwość czy zmiana frontu? Uważam, że musimy iść w tym kierunku, bo mamy chłopców pod kątem technicznym na tym tle bardzo dobrych, którzy sobie radzą w kreowaniu, którzy sobie radzą w budowaniu. I dzisiaj mogę powiedzieć, że zagrali bardzo dobry mecz i to, to mówię z pełnym przekonaniem. Oczywiście ocenia się wiele rzeczy przez pryzmat wyniku i, i to też jest dla mnie trudny czas, żeby, żeby to jakby wytrzymać nerwowo, bo nienawidzę przegrywać i, i, i zawsze, tak jak mnie znacie, to, to taki byłem, że mogło czegoś brakować, ale, ale nie lubiłem przegrywać i to się nie zmieniło. Natomiast po takim meczu mogę powiedzieć, że absolutnie chłopcy zasłużyli dzisiaj na to, żeby im w szatni po, pogratulować postawy. Szkoda, bo nie mogę im pogratulować wyniku, bo nie dostali po raz kolejny nagrodę za swoją dobrą grę i, i czasem się okazuje, że jednak te prostsze środki w młodzieżowych rozgrywkach, no niestety, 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 no ktoś ma taki styl, to przynosi efekt i ja jakby yy, muszę się, muszę to zaakceptować. My mamy swoją drogę, która przy tym potencjale, który mamy, uważamy, że jest wykorzystana w stu procentach yy, i brakuje nam niewiele, żeby przeskoczyć taką, taki, taki marazm wynikowy, no bo mieliśmy też po strzeleniu bramki dwie doskonałe sytuacje, mogliśmy wyjść na prowadzenie. Tak się nie stało i, i musimy to zaakceptować i pracować dalej cierpliwie i spokojnie.
Dwa pytania o grę. Pierwsze, w drugiej połowie tak udało mi się troszeczkę podsłuchać, jak trener krzyczał do swoich podopiecznych, wahadła wyżej, szerzej i grajcie dośrodkowaniami. To było moim zdaniem widoczne, że takie dośrodkowania trochę siały popłoch w szeregach defensywnych Polonii.
Tak, bo my generalnie utrzymujemy się przy piłce, kreujemy, natomiast w tej fazie finalizacji jeszcze nam czasem brakuje konkretu i te konkrety myślę, że w drugiej połowie szczególnie wprowadziliśmy na dobry poziom. W pierwszej też byliśmy drużyną, która gdzieś tam na boisku dominowała, natomiast no, tak jak mówię, no, czegoś jeszcze nam brakuje. Czasem to jest tak naprawdę Łut szczęścia, czasem wykorzystanie dobrej sytuacji, a czasem to, że piłka jak w jednej sytuacji odbiła się od poprzeczki i wtedy myślałem, że, że tak naprawdę dzisiaj jest nasz dzień, w którym gdzieś tam nasze te wszystkie niedociągnięcia z ostatnich meczów przełamiemy. Tak się nie stało i wiem, że, że chłopcy są w tej sytuacji niezadowoleni, smutni, źli, co jest normalne. Natomiast tak jak wspomniałem, no nie mogę ich absolutnie dzisiaj krytykować za, za postawę na boisku, bo, bo byli stroną, która chciała tutaj grać i dominować.
I drugie pytanie dotyczące techniki. Mówił Pan o tym, że widać technikę u chłopaków i ja jako obserwator tego meczu, komentator tego spotkania mogę się z tym zgodzić, chociażby ze względu na to, że pamiętam taki rajd Bartka Krasiewicza, zdaje się, który przebiegł całe boisko, minął trzech zawodników, tam niewiele zabrakło, żeby oddał strzał. Potem pamiętam próbę przewrotki z drugiej połowy, strzał niecelny po tej przewrotce, ale próba udana, była ruleta, było dużo gry technicznej, ale właśnie tych konkretów brakowało.
Tak, ale to są rzeczy, gdzieś już to, to, co się dzieje w polu karnym, trzeba trochę zostawić zawodnikom i Kuba Jaroszuk dzisiaj miał kilka świetnych akcji, wejść z obrony. Max Koj również doskonale dzisiaj grał i, i, i też bardzo ofensywnie. Bartek Mazurek tyle, ile wykonał dryblingów. Problemem jest to, że sędzia za to, że on drybluje, daje mu żółtą kartkę, zamiast no, doceniać chłopca, który chce troszeczkę, trochę w inny sposób. No, mam z tym delikatny problem, bo, bo, bo oczywiście zawodnicy kreatywni i tacy, którzy potrafią się piłką bawić, nie dostają za to nagrody, a, a pomijam to, że dzisiaj, nie wiem, z tych sytuacji, gdzie, gdzie padali nasi zawodnicy, no to, to nie są raczej mm, miękcy, jak to się mówi, tylko, tylko gdzieś tam w tych sytuacjach podejrzewam, że pachniało rzutami karnymi. Zostawiam to. Natomiast, no tak jak mówię, duży niedosyt wynikowy, ale jeśli chodzi o grę, to jestem naprawdę tutaj o chłopców spokojny, bo, bo rosną i to widać w każdym meczu.